Czytanie z księgi proroka Izajasza. Powstań, Jeruzalem, i rozbłyśnij jasnością, bo przybywa światłość Twoja i chwała Pańska wzeszła nad Tobą. Bo oto ciemności okryją ziemię i mrok narody, nad Tobą zaś wzejdzie Pan i ujrzą w Tobie Jego chwałę. I będą poganie chodzić w świetle Twoim, a królowie w blasku Twego wschodu. Podnieś wokoło Twe oczy, a oglądaj, wszyscy ci zgromadzili się, do Ciebie przybyli. Synowie Twoi z daleka przybędą, a córki Twoje z boku powstaną. Wtedy ujrzysz i promieniować będziesz radością. Zadziwi się i rozszerzy Twe serce, gdy zwróci się ku Tobie bogactwo morza, moc pogan do Ciebie przybędzie. Niby potop przykryje Cię mnóstwo wielbłądów, dromaderów z Madianu i Efy. Wszyscy z Saby przybędą, przynosząc złoto i kadzidło i głosząc chwałę Panu.